Nabierz odwagi, reaguj! To projekt realizowany przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Słupcy. Jednym z jego elementów były zajęcia z samoobrony, jakie zorganizowane zostały w Cieninie Zabornym i Kątach. Wzięły w nim udział panie z terenu gminy.
Działania kierowane są do osób zagrożonych przemocą, w zasadzie do wszystkich mieszkańców gminy Słupca. W mediach znalazło się ogłoszenie o naszych działaniach, były podane numery telefonu, każdy mógł zgłosić swój udział.
Zajęcia prowadzili instruktorzy Klubu Sportów Walki z Zagórowa.
Mają one na celu pokazanie kilku technik samoobrony, tych najprostszych, które mogą pomóc nam w codziennym życiu, oraz te zajęcia mają zachęcić panie do pogłębiania tej wiedzy z zakresu samoobrony.
O to, dlaczego wiedza z samoobrony jest im potrzebna, zapytaliśmy same uczestniczki.
Dzisiejsze czasy są takie bardzo niepewne, tym bardziej, że ta agresja i taka przemoc wzrasta w różnych sytuacjach, więc warto by było, żeby każdy wiedział, jak zadbać o siebie, jak się w prosty sposób obronić i zabezpieczyć przed tym, żeby coś nas spotkało.
Zajęcia z samoobrony to nie jedyne działania w ramach wspomnianego projektu.
W ramach tego projektu organizujemy spotkania z specjalistami takimi jak policjant, psycholog. To są punkty konsultacyjno-informacyjne, które mają swoje miejsce w Urzędzie Gminy, na sali narad oraz w miejscowościach Młodojewo oraz Kąty.
Harmonogram spotkań można znaleźć na stronie gopsu.